Kwitną białe bzy, kryształowe rosy, twoje łzy, w parku pod platanem, zanim siądzie stanem.
Sanki, sanki, dobra, dobra się zrobi. Wyżej! Dawaj tutaj raz, dwa, szybciej.
Czego? Co?
Zostaw zostaw.
Co chcesz? Co?
Zostaw to zamiatanie.
Dlaczego?
Sanki potrzeba. Śnieg będzie padał, zasłoni to.
No ale on kazał mi pozamiatać, to przynajmniej będzie wyglądało jako tak.
Ale sanki są potrzebne, ludzie dzwonią o sanki. Rozumiesz?
Słuchaj, ja wczoraj pogodę oglądałem, nic nie mówili o żadnym.
Będzie śnieg padał, ludzie dzwonią po sanki. Rozumiesz?
Skąd my weźmiemy jemu? Ty, tam były jakieś na złomie takie proszę dla koni były sanki.
To nie kulik. Przecież my nie robimy kuliku. Potrzebujemy sanki samochodu.
Jakie sanki z samochodu?
Od dołu są sanki, gdzie silnik wisi na nich. Rozumiesz?
No to co, te sanki z samochodu zdjąć, żeby po śniegu jeździć?
Nie, tam no ludzie kochani, no weź mnie nie trzymaj. Zostaw to zamiatanie, chodź, trzeba robić robotę. Słyszysz? Zostaw to zamiatanie. I tak będzie śnieg leżał i tak się zakryje. Dawaj.
Ale weź się go spytaj, czy poważnie mówi, czy nie poważnie mówi o śniegu, o sankach.
No. Mówi mi przez radio, powiedziałem sanki, sanki dobra, co nie? No to ja... Z tego, nie tego srebrnego, rozumiesz? Chodź, zobaczymy, jak to wyglądają te sanki. I zostaw te zamiatanie, już nie wygłupię się.
Wiesz co, albo lecisz se w kulki ze mną, albo tamten se leci w kulki.
Nie lecę ze w kulki. Chodź, akurat jesteś, to mi pomożesz.
Dobra, to dawaj.
Ja podniosę do góry, dawaj.
Dawaj. Dobra, to zamiotę później wezmę.
Tego srebrnego, zostaw tą szczotkę, nie zamiataj, daj sobie spokój.
Dobra. Dobra, jej! Sanki.
No są sanki, no to bardzo.
Zobaczysz.
Co?
Albo ty se lecisz tryszki, albo on se leci tryszki.
No mówię, że sanki, ludzie dzwonią po sanki, rozumiesz? No.
Tak!
Zostaw tą szczotkę.
Jest co?
No mówię ci z tego trzeba wziąć. Zamiatanie.
Ale on ci powiedział, że to jest dla klienta, dla kogo to jest?
Dla klienta, dla kogo? Dla siebie ma wziąć.
Aha, no to ja ci powiedział, że dla klienta, no to ja rozumiem.
Może być i dla klienta.
To odjedź trochę, ja przejdę z tamtej strony. Daj do tyłu. <coughs> Będzie zima, bo mnie kaszel wziął.
Mnie też chrypa bierze. Trzeba ocenić, zobaczyć, to wygląda. Zobacz sanki, widzisz?
No to ja wiem, że to są sanki, ale to są sanki do samochodu, do kół, no.
Ale nie zazerwiały, zobacz, że...
No nie, ładne są.
Widzisz? No to...
I co, i to mamy to wyjąć? No.
No czym problem masz, kurde?
Tutaj wyjmujemy, czy jedziemy na ten?
Nie, no tutaj będzie tam się paradować.
Dobra. Nie, czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj. A ty, słuchaj.
Jakiś problemik, tak?
Co?
Nie no, są te sanki, jak mówiłeś, co nie?
No problemik.
Ale słuchaj, ja nie wiem, on mi mówił o śniegu, że będzie śnieg padał, bo zamiatam tam, a on mi o sankach.
No właśnie idę z tamtej strony i kurwa jest niepozamiatane, no.
No to później pozamiata.
On mi tłumaczył, że potrzebne są sanki. Ja nie zrozumiałem, bo on albo tak gada, albo mu tak tłumaczy.
Ale co ci kazał nie zamiatać, bo śnieg będzie padał?
Tak powiedział.
I tak mu powiedział?
Tak mi powiedziałem. No nie może mi pomóc, tylko że zamiatanie się bierze.
A czy nie umiesz powiedzieć, przekazać, że panowie potrzebne są sanki od auta takiego i takiego do tego i do tego?
On chciał sanki do konia.
Ja tam były u nas kiedyś takie, nie?
Dobra, co to klient zamówił?
Tak, ładnym stanie sobie będzie szło. No. Ja wiem, że zima się zbliża, ludzie potrzebują sanki, no to... No. Pomożesz, to pomożesz, później pozamiatasz.
No nie, no pomogę ci jak tego, no ale to widzisz, no to tak jest, że...
Słuchaj, a jak wy za potrzebą chodzicie, to też we dwóch?
No przesady, no ale...
Że jeden drugiemu tam pomaga coś tam, coś?
Tak, przynieś papier.
Zobacz.
Bo tu chyba nie jest problem, jak masz podniesione, to sobie odkręcasz, jak nie, to wjedziesz tam na halę i tam chłopaki robią, co nie?
No dobrze, że mnie zawołał, żeby mu pomóc, no to dlaczego? No tylko...
To ja ciebie zawołam. Zapraszam na swoje stanowisko pracy.
Ale Paweł, posłuchaj, na drugi raz, to ja nie wiem, jak wy żeście się dogadali, nie rozumiem tego.
Dobra, ja ci pokażę, jak się dogadamy. Dawaj tam na plac.
Ale jak będzie śnieg padał, to po co ja będę zamiatał?
Żeby pod śniegiem nie było. Żeby śnieg był czysty. Jak bałwana będziemy lepić, to żeby był śnieg czysty.
Dobra, dzięki. Dobra, dzięki, Zbyszek, dzięki.
Dobra!
Dobra, dzięki.
Dobra! On mi wytłumaczył o sankach.
Dobra, dajcie spokój. Z wami to jak z małymi dziećmi w przedszkolu. Sanki, sanki. Aby nie robić.
Jak z małym idzie?
Słuchaj.
Co jest?
Chcę dzisiaj tutaj nagrać trochę przeglądu placu, bo dawno nie nagrywaliśmy. A nie mogę nagrywać w takim syfie, rozumiesz?
Dobrze. Ale to ja nie rozumiem, to powiedziałeś mi, żeby... Paweł, robi...
Rano miało być posprzątane.
No.
Nie jest posprzątane. Dobra, mam kamerę akurat teraz. Jadę z przeglądem placu, a ty jedziesz z przeglądem placu, ale tego. Ok?
Dobra.
No.
Idź, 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 dajcie mi święty spokój dzisiaj jeden i drugi.
Same nerwy tutaj u nas w tej firmie. Zobaczcie, samochodziki zjeżdżają <coughs> cały czas.
Jeden i drugi.
Słaby ten przegląd, ale widzicie, zobaczcie, ale coraz lepsze Peugeotiki 307, może komuś coś potrzeba. Pisaliście w komentarzach, żeby zrobić przegląd, bo dawno nie było, więc już Astry H zjeżdżają. Tak jak kiedyś na pierwszych naszych filmikach cieszyliśmy się z Astry dwójek, tu już zjeżdżają Astry H. Zobaczcie, więc też można części z nich kupować. Mówię, zjeżdżają, że tu mamy jedną, tu już mamy drugą. I do tego Opel już zjeżdża do nas samymi partiami. Vectra C. Jest i Vectra B z tyłu. Tutaj Peugeotik HDX, ładne, 206. Nie ma przodu, <coughs> ale takie przody mamy odłożone na magazynie, więc jak ktoś coś potrzebuje, to zapraszamy do nas. A widzicie, z nimi to jest taka robota. No ja mówię zamiatać, ten jednemu zlecam, żeby sanki wyjmował, ten mówi do niego, że będzie śnieg padał, żeby nie zamiatał, żeby tylko nie robić. No, tą BM-kę też pokazywaliśmy. <clears throat> Seicento jak zwykle jakieś. Fiesta.
Coraz ładniejsze samochody. 407. No, cały czas tak zawsze powtarzam, cały czas coś się u nas dzieje. Klienci sobie wymontowują części, my wymontowujemy części, więc zapraszamy do nas. Chodźcie jeszcze <coughs> tędy przejdziemy.
To do czego?
O. To chyba silnik eksportowy. A na plac go chłopaki wstawili. O. To już wiadomo, trzeba, to silnik eksportowy, trzeba go wywieźć pod halę. O, CC, zobaczcie. Czarny, ładny. Mamy też tego naszego Seledynka, co nim graliśmy też odcinki. Na pewno ciężko znaleźć części takiego samochodu, więc u nas można. Tutaj C4. I Avensisa mamy. Przejdźmy jeszcze może tam po busach, pokażę wam trochę busów, bo tych busów trochę do nas <clears throat> zjeżdża. O, tutaj tu już prezentowaliśmy Kalibra, ale zobaczcie, z jaką tą przodem jeszcze maska została, trochę się sprzedało z niej, ale jeszcze może coś potrzeba. Tutaj takie mamy lepsze samochody. A chyba nawet dzisiaj mieliśmy <coughs> sprzedawać z niego silnik. Zaraz się zapytam, co się dzieje, dlaczego on tu jeszcze stoi. O, Jazz jeszcze, zobaczcie, jakie te Jazzy też już. Czyli już takie samochody koło 2.4, 2.5. O, zobaczcie, co już nie na części, to idzie do paczkareczki, powstają z tego paczki, tam leżą paczki. Paczki do recyklera, wiadomo. Autobusy, busy. Laweta zjechała, zaraz pojedzie po nowe auta. Autobus. Jeden, drugi. No i tak cały czas u nas ten plac żyje. Zbyszek, jesteś tam?
Jestem, co?
Gdzie idziesz?
No zamiatam tutaj cały czas.
Tam miałeś zamiatać.
Ale w tą stronę biblioteka tutaj się wywiezie.
Dobra, więc widzicie, co tu się dzieje. Zapraszamy do Tłuszcza. Zaściankowa 1, firma Piotrostal.